To trudne pytanie, bo zawsze trudno o sobie e, mówić, ale e, nazywam się Bogdan Wankiewicz. E, mieszkam, jestem wałczaninem, mieszkam od dziewięćdziesiątego roku w Wałczu, ale tak de facto to się w Wałczu urodziłem i z miastem jestem bardzo mocno związany. Tutaj też mm, rozpoczynałem swoją pierwszą pracę zawodową jako nauczyciel jeszcze wtedy w zbiorczej szkole gminnej w Wałczu na ulicy Konopnickiej, później szkole podstawowej numer dwa i tam też w dziewięćdziesiątym roku jako dyrektor rozpocząłem zarządzanie tą szkołą do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego. Tak mam taką satysfakcję, że chyba byłem w tym czasie pierwszym dyrektorem, który nie został przyniesiony w teczce, tylko wystartował w konkursie i uzyskałem tę nominację na dyrektora szkoły podstawowej numer dwa. W dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, kiedy nastąpiła reforma oświaty, także byłem organizatorem gimnazjum na Dolnym Mieście i, i, no i później to, to gimnazjum jakby przyjąłem i za, zarządzałem przez jeden rok. Od dziewięćdziesiątego dziewiątego roku jestem radnym, samorządowcem, także mam jakieś doświadczenie już dosyć długie, jeżeli chodzi o działalność samorządową, o samorządność, a od dwutysięcznego roku pełnię funkcję wicestarosty. Do dwa tysiące szóstego roku pełniłem tę funkcję, a od dwa tysiące szóstego roku po kolejnych wyborach zostałem starostą, jestem drugą kadencję starostą, także no, staram się realizować wszystkie zadania związane z samorządem, samorządnością na rzecz społeczności lokalnej. Wszystko to, co, o czym, o co Pan pyta, to jakby spełnia się w jednym, w jednym takim obszarze, że zależało mi na tym, żeby pogłębić swoją wiedzę, przede wszystkim wiedzę ekonomiczną, bo z wykształcenia, moje pierwsze wykształcenie to jest oczywiście wychowanie fizyczne i tak szczerze mówiąc chciałem się w tym kierunku rozwijać. Kiedy zostałem, kiedy podjąłem pracę w samorządzie powiatowym, doszedłem do wniosku, że należy rozszerzać swoją wiedzę ekonomiczną, bo właściwie wszystko się opiera o, o, ta cała działalność samorządowa opiera się właśnie o, o ekonomię, o, o możliwości pozyskiwania środków inwestycyjnych, o możliwości wydatkowania tych środków i racjonalnie ich wydatkowania, tak żeby zasoby czy też kasa Samorządu powiatowego była w miarę bezpieczna i zarządzać tymi skromnymi środkami w ten sposób, żeby starczyło na bieżące funkcjonowanie, ale także na inwestycje. Wydawało mi się, że to był ruch taki karkołomny i, i niemożliwy do zrealizowania, a jednak dla, jak to mówią, dla chcącego nie ma rzeczy niemożliwych i podjąłem się tego wyzwania. W dwa tysiące drugim roku po weryfikacji moich wstępnych esejów dotyczących pracy mojej przyszłej doktorskiej zostałem przyjęty na studia doktorskie po oczywiście takim także konsultacjach, czy też nazwałbym to egzaminie wstępnym. No i trwało to trzy lata. W ciągu trzech lat otworzyłem przewód doktorski. Starałem się bardzo ambitnie pracować, żeby ten doktorat uzyskać. Mój temat pracy to wpływ zasobów finansowych na rozwój gminnej samorządności, a więc właściwie to dotykało samorządu gminnego, ale też świadomie tego się podjąłem, gdyż gmina jako ten pierwszy samorząd w trzeciej Rzeczpospolitej, który rozpoczął swoją działalność i był najbliżej obywatela. Myślę, że najlepiej zreformowana, najlepsza część reformy administracyjnej, która, która się no, świetnie, wydaje mi się, udała, bo władza została w jakiś sposób, delikatnie mówiąc, zdecentralizowana, przekazana dla, do społeczności lokalnej. Chciałem poznać, bym powiedział, w szczegółach możliwości funkcjonowania samorządu gminnego, a oczywiście w międzyczasie, bo wiemy o tym, że od dziewięćdziesiątego roku powstał e, trójszczeblowy podział administracyjny, a więc powstały powiaty i województwa, jak to też w jakiś sposób się uzupełniało. Myślę, że to też mi dało potężną wiedzę na temat e, samorządów terytorialnych wszystkich szczebli i to wykorzystuję z wielkim powodzeniem w swojej pracy zawodowej. To mi się bardzo, bardzo przydaje. Poza tym nadal pracuję naukowo i, i staram się publikować swoje prace, swoje artykuły, czy też wydawać książki, gdyż to mnie też w jakiś sposób pasjonuje. Książeczka, która myślę, że jest też i takim dobrym przewodnikiem dla tych, którzy stawiają pierwsze kroki w samorządzie terytorialnym.
A czy jak zareagowali pana koledzy z samorządu, gdy dowiedzieli się, że pan najpierw rozpoczął przewód doktorski, później pan już obronił się i jest pan teraz doktorem?
Ja myślę, że moje, moi koledzy starostowie, z którymi przecież jestem związany od początku funkcjonowania samorządu powiatowego, przyjęli to Bardzo dobrze, bo każdy z nich w jakiś sposób się dokształca, czy to na studiach podyplomowych, czy na różnych kursach, bo każdy z nich chce tę wiedzę samorządową posiąść jak najlepiej i ją przekuć na codzienne funkcjonowanie.
Jakie były reakcje?
I naprawdę ja to tak odczułem, ale oni też to pokazali swoją postawą, że byli bardzo, bardzo zadowoleni, że wszyscy próbujemy się dokształcać, wszyscy poszukujemy takich rozwiązań optymalnych, które dadzą nam największą wiedzę o funkcjonowaniu samorządu terytorialnego. Bo muszę powiedzieć, że mimo, że jest tak dużo różnych publikacji na temat samorządów, to ta wiedza jeszcze nie jest zgłębiona. Jeszcze naprawdę wiele rzeczy można poprawić, nad którym my, praktycy, bo ja oczywiście mając tytuł doktora, tytuł naukowy, nadal e, traktuję siebie jako praktyka osoby, która w tym e, funkcjonuje, która tworzy na co dzień, e, na, na co dzień e, działalność samorządu terytorialnego zgodnie z obowiązującym prawem, aczkolwiek wiele rzeczy bym zmienił już chociażby z autopsji, widząc co, co można było poprawić, co można byłoby, jakie można byłoby możliwości dokonać. I tutaj z pełną odpowiedzialnością powiedziałbym, że na pewno decentralizacja nie jest dokończona i jeszcze zbyt mało władztwa e, samorządy terytorialne posiadają, szczególnie drugiego szczebla, więc powiaty e, i wiele, wiele jeszcze innych aspektów, nad którymi myślę, że kiedyś sobie porozmawiamy. Zastanawiamy się od wielu lat nad tym, jaki kierunek przede wszystkim stolica powiatu powinna przyjąć i sam powiat. No, mówi się dużo, że jest to powiat bardzo atrakcyjny pod względem turystycznym, mający piękne zasoby przyrodnicze, wspaniałą fa- faunę i florę, ale e, mówiąc o turystyce, często zapominamy o tym, że powiat wałecki nie ma infrastruktury, nie ma, na dzień dzisiejszy prawda jest taka, że nie ma takich możliwości, żeby ten turysta mógł tutaj przyjechać, wypocząć w bardzo dogodnych, wspaniałych warunkach. Minęły już czasy, że wystarczył namiot, pole namiotowe, a nawet i tego tutaj nie ma w powiecie wałeckim i można było wypocząć. Ale żeby w ogóle ten dział, ta gałąź turystyki mogła się, ta gałąź gospodarki mogła się rozwijać, to przede wszystkim musi się rozwijać przedsiębiorczość. I tu mamy dla, tu Wałcz ma niesamowite możliwości, a i one skądinąd są też związane z pewną taką tradycją, która e, po wojnie się wytworzyła w Wałczu, a więc z, m, powstały zakłady, które głównie produkują w metalu. I dzisiaj tych zakładów w powiecie wałeckim jest bardzo dużo i one są właściwie wiodące. One, one tworzą ten największy dochód tego, tego powiatu. Mógłbym je tu wymienić, to chociażby fabryka grzejników, która produkuje na całą Europę grzejniki, to Ekomech, który produkuje Konstrukcje stalowe, to Broset, który produkuje na rynek niemiecki właściwie całą swoją produkcję, na największe budowle, które tam powstają. To S J, który produkuje balustrady i inne urządzenia. Dzisiaj jego pracownicy, tej pracownicy tej firmy działają na Stadionie Narodowym, ale także i poza granicami kraju. To w, na terenie powiatu firma w Mirosławcu, która produkuje metal, która produkuje maszyny rolnicze, znana w całej Polsce i, i, i w Europie. To czekolada w Tucznie, a więc mógłbym tu wymieniać, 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 czy też inne firmy na terenie działające na terenie miasta Wałcza, Cymes, bardzo znany, popularny, a więc jest ich bardzo sporo, a więc z pełną odpowiedzialnością chcę powiedzieć, że przedsiębiorczość mieszkańców powiatu wałeckiego naprawdę jest zadziwiająca. Tylko trzeba mieszkańcom i przedsiębiorcom pomóc w tym, żeby jeszcze się to bardziej rozwiązywało. Bo cóż tego, że, że ma, posiadamy strefę gospodarczą, która ona nie do końca jest zagospodarowana i ciągle mamy jakieś problemy, prawda, żeby ją zagospodarować. A więc są pewne narzędzia, które trzeba wykorzystać do maksimum i to, jeżeli będzie się świetnie rozwijać, to jest szansa, że ta druga gałąź, o której mówiłem, turystyka, a przy tym także i sport, bo przecież Wałcz słynie z wielkich tradycji sportowych, może osiągnąć, może być wiodący w tym powiecie. Bo dzisiaj nawet dyrektywy, dyrektywa Unii Europejskiej mówi o tym, że sport już jest pewną gałęzią gospodarki. On jest także gałęzią gospodarki naszej, narodowej. Dlaczego? Dlatego, że powstają już na bazie spółek różne instytucje sportowe, które zarabiają krocie, potężne pieniądze. I, i myślę, że warto to wykorzystać, mając też w swoich zasobach tutaj Centralny Ośrodek Sportu, e, słynną naszą Bukowinę. Myślę, że to jest marka dla e, powiatu wałeckiego. Na tej marce można oprzeć bardzo wiele, wiele innych działań i wykorzystać to do maksimum, żeby nasz powiat był naprawdę bardzo mocno rozsławiany przez tę instytucję. I przy tej okazji budować w otoczeniu tego wiele innych podmiotów, które będą świetnie no, realizować swoje zadania, a więc przedsiębiorczość. I co to, jakie to, jakie to daje możliwości mieszkańcom? No przede wszystkim mieszkańcom powiatu wałeckiego, przede wszystkim pracę, tak, miejsca pracy. Z tym, czy jesteśmy z tego zadowoleni? Nie do końca jesteśmy zadowoleni. Zresztą zawsze będzie ten niedosyt, że miejsc e, pracy brakuje, takich miejsc, na które, e, na które tutaj mieszkańcy powiatu wałeckiego sobie zasłużyli, bo przecież Mury naszych szkół ponadgimnazjalnych opuściło bardzo, bardzo dużo absolwentów. Ludzi bardzo wykształconych, którzy nie mogąc znaleźć sobie tutaj pracy, znajdują z powodzeniem w dużych miastach. Co trzeba zrobić? Zadaję sobie ciągle to pytanie, co, co należałoby zrobić, żeby oni zechcieli tu wrócić. A więc powstają nowe firmy, poszukują świetnych fachowców. Tak? No, powstaje firma Ozen Plus, która potrzebuje automatyków wysoko wykształconych, elektroników bardzo wysoko wykształconych, ale oni chętnie tu przyjdą, tylko chcieliby też wybudować tutaj, czy kupić sobie mieszkanie, czy wybudować. A tutaj, jeżeli chodzi o, ten, o tą sprawę, to, to jest wielki problem dla e, mieszkańców, e, e, dla tych ludzi, którzy chcieliby się tutaj osiedlić, gdyż no nie ma na dzień dzisiejszy takiej liczby działek i w miarę tanich działek, gdzie można byłoby wybudować swój domek, czy też kupić mieszkanie za e, przyzwoitą cenę. Ale są to problemy, które nas tam dotykają. Oczywiście wiele, wiele jeszcze innych, z którymi się borykamy, ale no po to są, po to są e, samorządowcy, którzy są wybierani przez społeczność lokalną, żeby mogli e, no, realizować te wyzwania, które e, są oczekiwane chyba przez społeczność lokalną, żeby to zrobić, żeby to zrealizować. Ci mieszkańcy, którzy wyjechali stąd i przyjeżdżają, to często przyjeżdżają z sentymentu do, do tego miasteczka. I chyba każdy z nas tak robi. Ale żeby przyciągnąć tutaj osoby z zewnątrz, a więc przedsiębiorców, czy też turystów, którzy zechcieliby tutaj zostawić swoje pieniążki, to trzeba stworzyć infrastrukturę. No nie oszukujmy się, nie ma infrastruktury turystycznej. Hotel, jeden hotel Biały Domek to jest za mało. Pozostałe, no tego nie nazwijmy hotelami, tylko pensjonaty, które jakąś tam usługę pełnią dla przyjezdnych osób. Musi, przy tak pięknych jeziorach, jakie są w centrum miasta Wałcza, i tego nam wszyscy zazdroszczą, muszą powstać hotele wysokiej klasy. Chociażby jeden wysokiej klasy hotel, musi znaleźć, musi się znaleźć inwestor, który będzie widział szansę, że tu warto zainwestować i włożyć duże, bardzo duże pieniążki, żeby można było taki obiekt wybudować. Poza tym przy tym wszystkim muszą być atrakcje. No spójrzmy na nasze jeziora. No to jeszcze raz powtórzę, piękne jeziora, bo ktokolwiek nie przyjedzie, to tak mówi, czy one są właściwie zagospodarowane? No nie, nie są właściwie zagospodarowane. Dzisiaj robi się coś nad Jeziorem Raduńskim, yy, promenadę, ale yy, widoki za jej zakończenia chyba jeszcze są dosyć, dosyć odległe. Jezioro Zamkowe Jakieś tam namiastki tego przy ulicy Bydgoskiej się, prawda, zagospodarowania, ale to mówię, tylko są namiastki, więc trzeba potężnych środków, potężne środki zainwestować, żeby to zmienić. Skąd je wziąć? No, trzeba czerpać je z zewnątrz, a więc ze środków Unii Europejskiej. Problem następny, który nas dotyka, ja o nim nie wspomniałem, ale, ale tutaj yy, jest ta okazja, to jest problem komunikacyjny, tak? A więc wewnątrz komunikacyjny. Ja nie mówię o dużej obwodnicy, bo obwodnica to jest jakby odrębna e, sprawa, ale mówię o właśnie o wewnętrznej komunikacji. Ona jest w ogóle nierozwiązana, właściwie to leży. I gdybyśmy dotknęli każdej uliczki w tym mieście, to właściwie trzeba ją remontować. Mamy protest, mieliśmy protest bardzo wielki yy, Zaułka Chełmińskiego. No ale pytanie zasadnicze, czemu o tym zaułku mówi się już yy, zaraz będzie siedemdziesiąt lat po, yy, po wojnie, a czemu nie, mówi, nie robiono tego wcześniej, prawda? Ale to jest tylko jeden zaułek chełmiński, a gdyby pan tak objechał po obrzeżach yy, naszego miasta, to właściwie nic nie jest ruszono. Jest taka pustynia, tak? Potężna pustynia, nad którą warto się pochylić i, i zastanowić się w konsultacji ze społeczeństwem, bo to społeczeństwo też ma wskazać, gdzie co należałoby zrobić, co w pierwszej kolejności. Musi być harmonogram prac, który da te możliwości i, i, i będzie się w pewnej yy, kolejności wykonywać zadania inwestycyjne ważne właśnie dla tych mieszkańców, ważne dla mieszkańców, którzy zostawili tutaj kawał swojego życia yy, i chcą, żeby ich miasto było naprawdę piękne, nie powierzchownie, tak? Nie powierzchownie, bo powierzchownie ono jest piękne i kto do nas, ktokolwiek do nas nie przyjedzie, to mówi, że jest fantastycznie. Dlatego muszą być sprzężone siły i władz miasta, i władz powiatu, i władz wojewódzkich, tak? Bo to nie jest jakieś miasto gdzieś tam wyrzucone na margines województwa, tylko jedno z ważniejszych miast w tym województwie, żeby można było zrealizować wiele wspaniałych zadań, które warte są, żeby je tutaj zrobić. Bo przecież tutaj dwa szlaki poważne się komunikacyjne przecinają, dwie drogi krajowe. Tutaj jest Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa. Nie każdy powiat może się tym pochwalić, że ma wyższą szkołę publiczną na terenie swojego powiatu. To wreszcie będziemy mieli połączenie ze stolicą powiatu za pół roku, więc będzie można już swobodnie jeździć do Szczecina. I to jest ważne, bo ktoś może powiedzieć, a coż tam nam połączenie kolejowe, tak? Ale to jest bardzo ważne z różnych względów, tak? I dlatego trzeba wszystko robić, żeby wiele rzeczy, które dziś zaplanowaliśmy, zostały zrealizowane, ale także nie wolno zapominać o marzeniach naszych obywateli, marzeniach naszych mieszkańców, bo każdy z nas ma. I to trzeba wysłuchać. Trzeba umieć słuchać to, co mówią mieszkańcy i żeby to przenieść wtedy na grunt e, e, realności. I tak, to chyba chcielibyśmy, żeby nam wszystkim się udało, a takie jest moje przede wszystkim marzenie, żeby to się udało.